O, można powiedzieć, że zostało już osiągnięcie, że wszyscy zostały misje wykonane. Jane w Arid Badlands, no kurde, przeprzona czkawka, jak ja tego kurwa nienawidzę. Szybko, szybko, bierz szybko lekarstwa, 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 lekarstwa. O Jezu, ale mi odpycha. Ile ich kurwa jest? Jezus Maria, jest aż ponad czterech. Kurwa mać, to ja pierdolę, ja tego po prostu kurwa nie widzę. O ty suki synu. No kurde no. Wystaw głowę. Gdzie ten twój łeb do jasnej cholery? O, mam cię. No, ja pierniczę, kto tak mocno wali? Czeka, czeka, zaraz to wyceluję i bam. Już nie ma. Ale przynajmniej zasadzam wspaniałe główeczki. To jest po prostu mua, prima so. Jak mówiłem, mua, prima sort. Raczej na twoją część. No, cholera jasna. No, będą naprawdę mnie wymęczać? Ech, cholera jasna. Dobra, łapcie granat. Na zgodę. Nie lepiej było powiedzieć, że wiesz co, pierdol się, chętnie z tobą powalczę. Zajmiemy się tym Bruce McLean. Więc się tam kierujmy. To gdzieś pod spodem? Jak się dostać? O, chyba to tutaj mogę się przedostać. Dobra, przekonałem się, czy faktycznie mogę się tam na dołem dostać i faktycznie jednak mogę się dołem dostać. Świetnie i... O, to nie...
Did that hurt?
Kurwy syny, muszą mi naprawdę wie... przyprawić o ból głowy. Co tam masz? Nie, no tak, Bruce McLean zginął. I co to mam zrobić? Zdobyć bru- paczki Bruce'a... O, paczek cygarów. Prosto to ten Terrace End. Okej, no to to się zajmie. A teraz tutaj to Arid Badlands, Arid Badlands, dobra. No, dobra, od razu się zajmiemy tym z tymi paczkami z tych cygar. Ale został jeszcze... O, czekaj, tego nie wybrałem i aha, to już nieważne. Jeszcze tu coś masz ciekawego? Raczej nie.
Feel it!
No, poczułeś to, gnido? Dobra, no to jedziemy. To jakby tędy mam wejść? Bo tak nalega. O, właśnie, widzę tu strzałki. No to trzeba zebrać. Czy będzie tutaj na, na początku jedna paczka, co nie? Chyba pewnie będzie tak. No tak, mogę się tego spodziewać. O, jeszcze jest kolejna. Chwila, czy to, to jest lepsze? To jest lepsze? O, biorę. Ja to właśnie sprawdzę te statystyki do niego i... Nie, ja mam wciąż nasz lepszy. O, czekaj, granaty, ile granaty, granaty, fuj, granatów, ile się da. Eee, No nie wiesz, że tak miał być. A dobra, poczuj potęgę korozji i walimy. No faktycznie. Celowność jest trochę do dupy. Dobra, kurde, od razu tam wchodzę. Na pełnej kurwie. O, co właśnie tak? O! Jeszcze te sukinsyny. A raz załatwię. Cyk, cyk, cyk. No tak. Dwustrzałowiec, zgadza się? No, tak już lepiej. Dobra, druga paczka. I jest jeszcze trzecia. Doskonale. No to zbierzmy. I gotowe. Mogę to wydać, ale najpierw pozwolę jeszcze pozbyć się tych cholernych czaszek, więc... A, no tak. Tam zostawiłem brykę, więc będę musiał przejść piechotą.
A few moments later.
O, to tutaj mogę tak jakby zbierać. Okej, to akurat mnie ciekawi. Że trochę by zdziwiłem, wydawało się, że mam dojść do, do celu, ale... To tak na legę to niech, to niech będzie. Akurat zrobiłem trochę rabanu, ale wolałem trochę zeskipować, ze względu na to, żeby trochę nie przynudzać. Bo nie chcę, żeby to tak szybko się powtarzało i powtarzało i powtarzało. No, zależy, czy nie przypadkiem się tak wyskoczą, ale dobra. Na razie jeszcze sprawdzę, jeszcze tutaj jest kolejna czaszka. Wzięta? Bo nie jestem pewien, wziąłem. A, wziąłem, no i tak wziąłem. A, tutaj jednak mignęło. Okej, okej, okej. Można powiedzieć, że to był mój błąd. Kolejne takie snajperki, które są naprawdę dobre, ale na razie muszę się wstrzymać ze względu na to, że nie wiadomo, czy co z niego będzie, ale cóż, było to było. Ruszamy dalej. A, to tak niby się zaznacza. Można powiedzieć, że wziąłem w nieodpowiedniej kolejności. Ale cóż, przynajmniej będę wiedział, gdzie to się znajduje. I ostatnia czaszka została zdobyta. To pora wreszcie udać się do celu, by odebrać nagrodę.
One minute, thirty-seven seconds later.
No to zbieramy fanty. Dziękuję bardzo. O, dostałem jakby nową snajperkę. Ciekawe, gdzie to się znajduje, tylko tak. Na, e... A no tak, to właśnie mam tą. Tylko, a nie, zaraz chyba inaczej na inną. Nawet co przyłączyć i na to. To by się idealnie nadawało. A właśnie, zrobię tutaj jako rekonesans, jeśli chodzi o sprzęt.
Two very boring minutes later.
Naprawdę, nie możecie odpuścić sobie. Rany, muszę naprawdę wszystko sam to zrobić. Dawać, dawać. Ja tylko na to czekam. Co tam? Nic z tym nie zrobisz. Nic z tym nie zrobisz. Nic z tym nie zrobisz. Czekaj, no. Musiałeś, jak długo chciał się z nim zabawić. No żeż... Kurwy syn.
A few minutes later.
Tak, tak, to tutaj wracamy. I tu mamy zniszczyć wszystkie te jakieś trzy rury, co nie? Dobra, rozprawmy się z tym wszystkim. No to tutaj mamy rozbroić. A się zamontować. To to detonujemy.
Eee. Będzie mnie wkurza, co nie? Dobra, zaraz załatwimy ty co? O, ale ty uniknąłeś. O, chociaż już nie tym razem. Granat. To ja, ja utknąłem? O kurwa, ja utknąłem. Eee, czy jakaś by możliwe, żeby móc e, przy przedostać, czy... E, chyba ma problem. No pięknie, co tak narobiło? Dobra, mogę to zaakceptować, no to co mogę i... Dalej to nie mogę nacisnąć, po prostu strzelić? Co do? Nawet E nie mogę nacisnąć. Eee, te przeklęta krata, dlaczego musiał mnie tak mocno zdradzić? A nie, czek. Czekaj, kurde, okej, już wiem, o co chodzi. Też przypadkiem okazuje się, że... I jednak dobrze było, tylko zapomniałem, że przypadek nacisnął konsolę. Jeszcze muszę zająć się tymi skurwysynami, co nie? Robicie naprawdę... Przyprawiacie mi o naprawdę porządny ból głowy. Nie ma, że, że będę musiał to robić jeszcze raz. A co, zrobione to zrobione. No to jeszcze raz. O! Teraz lepiej. No, można powiedzieć, było, było, było naprawdę szybko. O! Teraz to jednak tylko w tym miejscu? To trochę dziwne, ale okej, okej. Będzie, że trzeba przenosić jakby inaczej. Ach, cholera. O nie, czekaj, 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 nie, jednak nie. Będzie trzeba nas... Jednak są na... A gdzie karabin? Okej, to było dla mnie dziwne i jak zwykle będą mnie, kurwa, męczyć, to nie? O kurwa, jeszcze dostałem czkawkę, wyśmienicie. No i już. No. Nie do końca wyszło, ale można powiedzieć, że uznam to za zaliczone. No to detonujemy, zgadza się? O, można powiedzieć, że to był niesamowite akcje, co nie? Dobra, pora odebrać nagrodę.
Later.
No i już docieramy do celu. I zrobione i... O, można powiedzieć, że zostało już osiągnięcie, że wszyscy zostały misje wykonane w Arid Badlands. No kurde, przeprzona czkawka. Jak ja tego kurwa nienawidzę. Chciałbym być roboty i w ogóle nie mieć czkawki. Ale nie jestem pewien, by ci to spodobało. Czyli tak, wszystko zostało zrobione, to teraz trzeba skierować się do... Do De... Do Dechland. O, przynajmniej można powiedzieć, że będę miał z tobą spokój, co nie? No, to na razie. Nie tyle, po, tyle ma do powiedzenia. Nie wiem, czy to by najpierw powiedzieć fajny robot. O Jezus Maria, czkawka, zapomniałem o tym. Ale, oj nie. Nie to, co chciałem.
Ale cóż, było minęło. Pora opuścić to miejsce i skierować się do nowej lokacji. Jedziemy!
Meanwhile.
So, you think the vault is real, eh?
A czy ta?
Hmm. Everyone is talking about it. This is the biggest thing that's happened here in a long time. Think of the visitors we will have. Listen, if you find it, what's inside could be worth a fortune. But only if you get the right partner to help you sell it. So, partners?
Jeszcze nie ma pojęcia, czy mam do ciebie przekonać, ale jeszcze o tym pomyśl. Źle kurwa czkawka jak zwykle. Kolejny trap-top. Ciekawe ile jest was w cholery. Pewnie w chuj.
Downloading and analyzing your D N A record. Human status confirmed! Access to the Dahl Headland is granted. Please stand by while I activate the gate for you.
Proszę aktywować. Zaraz wjadę na pełnej kurwie.
And yes. You are now free to enter the Dahl Headland. Please enjoy your relaxing stay. Interesting fact.
Okej, nie będę tego słuchać. Pora by razu to wjechać. Oto jesteśmy, jak na, na mapa wskazuje i jest to... O kurde, spory teren. No. Będzie sporo eks eksploracji. To przejeżdżamy tu kawałeczek i... I od razu się tu kierujmy. Że tylko dobieremy i o, dzień dobry.
A lot of stuff been showing up missing lately. Makes you wonder.
Szep? Szep, czy to znowu to ty? Jeśli tak, to całkiem to nieźle. A nie, to Ernest Whitling. Okej, pomyliło mi się. Dobra, jaka misja? Uratować Lucky Zaphod i od las, ostatnia szansa Watering Hole. Co? Okej. I mamy opcjoną misję. Weź sobie trochę przynęty, ustaw na zewnątrz jaskini i zabij Skagzillę. Skagzillę? O kurwa. A jak to jest poziom? E, to będzie łatwe. E. Jak zwykle mylą mi się przyciski. No dobra. Ja załatwię tą Skagzillę.
Uh, you know, Luck is an old buddy of mine, and uh, by old buddy, I mean asshole that ruined my mom's girl parts. Uh, sounds like he's in trouble, so you go on ahead and try and keep him alive long enough so I can kill him at a later occasion.
Mm, jestem pewien, czy powinien się zainteresować, a najpierw się zorientuj, czy przypadkiem... No tak, nie ma. Na szczęście nie ma jakby powiedzieć kolejnych misji, bo na razie wolałbym się skupić się na innych. Ja tu tutaj już jestem? A, to jeszcze gdzieś indziej. Dobra, pierwszy to będzie gdzieś tutaj.
A tak. To się nieźle narobiło, co nie? Dobra, to ja wszystkich po kolei załatwię. Już? Spokój? No, można powiedzieć, że jest spokój. To dobierzemy. Dziękuję. I od razu skierujemy się do tej jaskini. Bo tam trzeba się skierować, ale niestety samochód tym nie pomoże. Zgadza się, bo w tym nie wjadę. Akurat musiała ustawić się ta ta cholerna belka. Gra to kurwa rację. Od razu na dół. Leci. E, czekaj za... Zapomniałem, że nie wziąłem granatów. To może tutaj się coś weźmie. Ale widzę, że na razie nic z tego nie będzie. Okej, okej. No to dobiorę. Używam. I przygotujmy się, żeby załatwić to cholerną Skagzillę. Czy są jakieś kurde granaty i... No, spora gadzina. No to razu na to. Czy są granaty? I na niestety nie mam. Au. Nie, nie będzie. Nie będzie. Nie będzie. Walimy. To coś nic nie daje. Trzeba będzie walić, jak będzie miał pysko, nie? O Jezus Maria. Może tak wyceluję, celuję, dobrze jest. Kurde, coś nie... O, laser! Trzeba będzie wycelować jedynie, jak otworzy pysk. Uj, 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 ani. Okej, i spokój. O nie, nie, dobrze. Ja to jeszcze raz. Uuu. Okej, to nic mu nie działa. Ze względu na to, że kwas mu na to w ogóle nie idzie, no to może elektryka pomoże. Okej, wal, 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 szybko. Musiał akurat przeładować. Genialnie. Pięknie. No to ciśniesz. No dawaj, dawaj. Uuu, teraz to on zapodał elektrykę. Nie, nie tak jak powinno być. Ała, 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 ała. Tylko idź, idź, idź. I teraz elektryka, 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 elektryka. To też nie działa. To może o, ogień w tym pomoże. No i pięknie. Oj, znowu. No nie, dajże z tą elektryką. Kurwy, syn. Mocny jest, naprawdę jest mocny. Dawaj. No kurde, no. Wystaw, tylko otwórz usta. Otwórz, po prostu zamknij oczy, powiedz A. Zamknij oczy, powiedz A. Nie no, naprawdę nie odpuszcza. Szybko przeładowuj, przeładowuj. I teraz.
Już prawie, już prawie. Już prawie. Teraz wystarczy tylko zabić za pomocą rewolweru. Uła. To może za pomocą tego. Może ten sokół pomoże. Czy on trafił? Chyba raczej już się nie dowiemy. No to zbierajmy te różne fanty, co tu się zbierze. Akurat co, co trochę coś to posprzeda. O, róż, dup, róż dupę. Yy, coś jeszcze jest i widzę, że na razie nic nie ma. Tutaj mogę coś zdobyć, coś weźmiąć, ale widzę, że o, no niestety nic nie ma. To już było na... O, to jakby tędy się teraz przedostanę. U, jakaś jakaś jest bryka. To kogo się tym zajmę. Tylko jeszcze załatwię tego sukinsyna i cyk. No nie idzie. No to granat, to to granat. Ja tylko chciałem załatwić kierowcę i strzelca. Ja tylko rzuciłem jeden granat i od razu bryka się wysadziła. I gdzie jest moja bryka? O, tu jest bryka. Kurde, wydawało się, że ktoś już mi zajebał. A cóż, było minęło. Lecimy po nagrodę.
Twelve seconds later.
Można powiedzieć, że już zostało zrobione. Skagzilla została wyeliminowana, więc należy mi się nagroda. O, no teraz jest całkowicie lepiej, a zaraz. Tak bez celownika? Niby mocne obrażenia, ale chętnie zobaczę. No, można powiedzieć, że to jest naprawdę silnita. Chętnie to przetestuję. Jeśli chodzi o tutaj, to bym tu wydał. Mogłem dać od razu na lepszą celność, ale nie jestem pewien, czy to wypaliło. Albo zwiększenie magazynu. O, zwiększenie magazy- ilości ma magazynku. To akurat się nada. Będzie to tutaj siedem i... A tutaj jeśli chodzi o... No tak, jak będę miał dopiero pięćdziesiąt procent, to wtedy mi się zwiększy. Czy tutaj coś jest ciekawego? Raczej nie ma. Czyli jedyna misja, jaka powstała, to tylko właśnie wykonać te... Zabić bandytów i uratować Luckiego. No dobra. Co daje tam latasz? O, to mogę wezwać z powrotem. Spoko. Dobra, no to zajmijmy się od razu. Ciąg dalszy nastąpi.